Nazywam się Alicja Kogut i jestem przedstawicielem handlowym w firmie 3Z. Przedstawię Państwu zestaw narzędzi Surgident Aquatoka służący do podnoszenia zatoki szczękowej metodą zamkniętą. Technika hydroliftu. To jedna z najbezpieczniejszych metod podnoszenia zatoki metodą zamkniętą z wykorzystaniem ciśnienia soli fizjologicznej. Ta atraumatyczna metoda minimalizuje ryzyko perforacji membrany. W zestawie znajdują się dwa aplikatory do podnoszenia membrany techniką hydroliftu. Każdy z nich posiada 5 otworów na płyn ułatwiających bezpieczną elewację membrany. Dobrze widoczne podziałki zapewniają pełną kontrolę pracy w trakcie zabiegu. 4 wiertła posiadające specjalne frezy do perforacji ściany wewnętrznej wyrostka pod zatoką zabezpieczają powierzchnię membrany. Zalecana prędkość to 800 do 1200 obrotów na minutę. Geometria wierteł jest opatentowana certyfikatem. Wiertła posiadają 4 różne średnice: 2,3, 2,8, 3,3 oraz 3,7 mm. W zestawie narzędzi Surgident Aquatoka znajduje się 10 tulei stopujących w rozmiarach od 3 do 12 mm, wiertło pilotujące o średnicy 2 mm, adapter na kątnicę, przedłużka na raczetę, raczeta, zagłębnik, pluger, strzykawka do wody oraz silikonowy wężyk. Zestaw narzędzi Surgident Aquatoka można nabyć w sklepie internetowym firmy 3Z oraz u przedstawicieli handlowych. Serdecznie zapraszam do kontaktu.